Za piękne przywitanie i bardzo się raduję, że mogę uczestniczyć w kolejnym programie, który jest realizowany wspólnie z naszymi przyjaciółmi z Zakładu Doskonalenia Zawodowego, jak i również korzystając z definicji kapitału ludzkiego. Szanowni Państwo, to wszystko, co dzisiaj podejmujemy i co podejmowaliśmy w przestrzeni czasu minionego, to nasz kapitał. To jest nasza wiedza. Dzisiejsze nasze spotkanie jest również wzbogaceniem naszej świadomości i wiedzy o to, że warto przyjmować nowe kwalifikacje do tego, by być aktywnym w dawaniu siebie w swojej społeczności lokalnej. I dzisiaj jestem tutaj w towarzystwie moich przyjaciół sołtysów, moich przyjaciół z Zakładu Doskonalenia Zawodowego i chcę powiedzieć, że bardzo skwapliwie korzystałem ja również osobiście z dobrodziejstwa Zakładu Doskonalenia Zawodowego, gdzie realizowaliśmy wspaniały kurs języka angielskiego, który był o tyle wszechstronny, że ten kurs połączony był również z pracą przy komputerze i właśnie kształcąc się w ZDZ-cie, jednym z pierwszych zajęć komputerowych wysłałem do koleżanki maila, nie przypuszczałem, że będę studiował w ZDZ-cie. <coughs> I efektem tego, po zdaniu egzaminu, z Luksemburga otrzymałem certyfikat języka angielskiego i co jest dla mnie <coughs> wielką satysfakcją, bo korzystałem z wspaniałej infrastruktury, która została stworzona w Zakładzie Doskonalenia Zawodowego i połączyliśmy, Szanowni Państwo, nasze wspólne działanie, staranie się, pisanie wniosków, połączyliśmy z wspaniałym wykorzystaniem aparatury i lokali Zakładu Doskonalenia. Chcę Państwu powiedzieć, że ten program jest bliźniaczym praktycznie programem, który gmina Radzymin realizowała jedna z pierwszych na Mazowszu, a pierwsza w powiecie, bo trafiły komputery pod strzechę. Tutaj na tej sali konferencyjnej, na której się znajdujemy, burmistrz wręczył ponad 300 komputerów, dając rodzinom okno na świat, dając sygnał internetowy, dając nauczyciela, który prowadzi opiekuna takiego programu i dając szansę właśnie młodym mamom, które zajmowały się wychowaniem dzieci, że wyślą do burmistrza maila po jakimś pół roku, że razem pijemy o 9:00 kawkę i możemy sobie Skype'em porozmawiać po roku. Prawda? Czyli ta edukacja jest niezmiernie istotna. Pan dyrektor doskonale pokazał, że dzisiaj nie możemy się poruszać Bez umiejętności posługiwania się komputerem. Dzisiaj komputer jest częścią naszych sztućców domowych, bo wszyscy siadamy do domu, co słychać na Onecie, sprawdzamy, co się dzieje na świecie, szukamy jakiegokolwiek rozwiązania. Ja wczoraj, <clears throat> badając, czy mój przyjaciel Franciszek obchodzi imieniny, czy nie, oczywiście w goglach szukam Franciszka i wszystkie Franciszki z całego roku mi się pokazują, czyli jest każda informacja. To jest prawdziwe okno na świat. To jest nasza dyspozycja, ale komputer zobowiązuje każdego człowieka do samokształcenia, do podnoszenia kwalifikacji. I to, że dzisiaj zostaliśmy poprowadzeni za rączkę przez pana dyrektora Zakładu Doskonalenia Zawodowego do tego programu, to jest, szanowni państwo, stworzenie i sformułowanie prawdziwej definicji animatora. Bo animator w rzeczy samej z tej definicji ma zaprosić, ma kreować, ma być inicjatorem pewnych zadań. I wspaniale się dzieje, że jest to na płaszczyźnie również moich przyjaciół sołtysów, którzy są animatorami w swoim środowisku, obdarzeni swoim ogromnym zaufaniem przez mieszkańców, bo są z wolnych wyborów, prawda? Mają swój obowiązek służyć na rzecz, bo po to zostali posłani. Burmistrz został posłany na służbę. Tutaj na tej sali, szanowni państwo, stał pan Penderecki, pan Wajda, arcybiskup Hoser, pan minister Dąbrowski i do zgromadzonych pracowników gminy był wtedy jeszcze pan generał Gilarski, który zginął w katastrofie smoleńskiej. Po koncercie Pendereckiego powiedziałem: ekscelencjo, mistrzu batuty, mistrzu kamery, jesteśmy wszyscy na służbie. Jeżeli ktoś chce zobaczyć władzę, niech se włączy telewizor o 7:30, tam jest dużo władzy. I to, szanowni państwo, ta moja definicja pokrywa się z definicją państwa, którzy dzisiaj poprzez tą animację, poprzez stworzenie takiego programu idą państwo w swoje środowisko po to, żeby zachęcić, żeby się dzielić wiedzą, żeby się dzielić swoimi umiejętnościami, a jednocześnie odkrywać kolejne swoje talenty. I dlatego bardzo mnie to raduje. Nasz program, komputery, które trafiły pod strzechę, internet pod strzechę, miał być prowadzony do 2013 roku. <clears throat> Operator tego programu przedłużył go do 2018 roku. Zatem bierzemy na swoje barki kolejne etapy edukacji, zabezpieczenia sygnału internetowego, wymianę sprzętu, bo wiadomo, że ten sprzęt w niektórych rodzinach, szanowni państwo, to był warty flaszkę, może dwie, jeżeli trzeba sobie zdawać sprawę, że trafiał do rodzin wykluczonych cyfrowo, tak się to wtedy nazywało, do rodzin, których nie było stać na zakup sprzętu i to był zakup sprzętu bardzo dobrego, z pełnym serwisem, prawda? Bo jeżeli idzie edukacja do domu, to nic lepszego. Proszę zwrócić uwagę, że ten program Wyprzedzał expose premiera, dając parytety 50 na 50. Kobiet i mężczyzn, że tutaj rzeczywiście pan dyrektor dba o to, żeby była przestrzegana równość płci i dla mnie najważniejszą kwestią jest kolejny, następny program, do jakiego zaprosił mnie pan dyrektor, bo na tym polega nasza współpraca. I ja zawsze staram się skwapliwie być w towarzystwie ludzi, od których można się czegoś nauczyć. Bo szanowni Państwo, chciałbym i ja, i chciałbym, żebyśmy wszyscy byli mądrzy mądrością innych ludzi, żebyśmy umieli przyjmować wiedzę i ciągle podnosić swoje kwalifikacje, bo całe życie się wszyscy edukujemy i całe życie ta edukacja powinna być również emanacją. Jeżeli się czegoś nauczyliśmy, to podzielmy się tą wiedzą, bo to jest najwspanialszy kapitał. To jest właśnie kapitał ludzki, to jest nasza osobowość uszlachetniona. Proces edukacyjny od przedszkola, szkołę podstawową, gimnazjum, poprzez szkołę średnią i wyższą uczelnię jest właśnie komfortem psychicznym, budowy takiego spokoju, ładu w swojej przestrzeni wewnętrznej. Ja studiowałem psychologię i dlatego bardzo mi zawsze zależy na takich płaszczyznach. Dlatego te programy są najdoskonalszą formułą do tego, żebyśmy umieli się porozumieć, bo pan dyrektor operuje tutaj takimi terminami, które mogłyby wzbudzić zamieszanie na mojej twarzy, gdyby nie to, że korzystałem z tego przywileju i uszlachetniłem swoje słownictwo o terminy zawodowe, o terminy profesjonalne, nawet w obrębie profesji Zakładu Doskonalenia Zawodowego. Drodzy Państwo, Zakład Doskonalenia Zawodowego w Radzyminie ma wspaniały patrona, bo szef mazowieckiego ZDZ-u to jest nasz przyjaciel, prawda, który był dyrektorem przez wiele lat i zakład wrósł pejzaż Radzymina, wrósł pejzaż z częścią wizerunku. My wszyscy piszemy kolejny tom Wielkich Dni Radzymina. Ja dzisiaj jestem po trzech spotkaniach. Jedno duży inwestor, mniejszy inwestor i szefostwo PGE, żeby zabezpieczyć bezpieczeństwo energetyczne dla gminy Radzymin. I tak sobie ustaliliśmy nasz dzisiejszy dzień, żebym mógł znaleźć spotkanie, bo prosiłem pana dyrektora, że bardzo mi zależy na tym, żeby dotknąć tego programu, żeby w nim uczestniczyć i żeby zadać pytanie, czym mogę Państwu pomóc. Dziękuję serdecznie.
Serdecznie dziękuję. Dziękuję serdecznie.